<laughs> Zablokuję mu okno. Mam cię?
You can't hide forever.
Jezu, czemu? Siema, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z D B D. Dzisiaj gramy sobie Weskerem oczywiście na Only M dwa. E, komentarz pochodzi od takiego widza, teraz ma się właśnie wyświetla na ekranie ten komentarz. E, no, bardzo dziękuję za propozycję e, na Weskera. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, e, będzie on bardzo przyjemny, mi się wydaje. Za niedługo będą też inne postacie, e, takie jak Buba na przykład. E, no tam jeszcze był Blight i t-, i T P, więc, więc no. Zaraz w ogóle bijemy srebro trzy, więc ciekawie zapowiada się lojalność trzy, za niedługo bijemy, super. E, no. Więc pokażę wam mój build, który jest taki sam chyba, ale się nie mylę, nie jest taki sam. E, więc nie wiem, czy po prostu wam go nie, nie będę przedstawiał i do gry nie przejdziemy. Ale powiem może tak w skrócie szybko. E, Barbecue, czyli oczywiście nie będę tłumaczył, nie będę tłumaczył tłumaczenia y, tych perków, no bo po co? Każdy wie, o co chodzi już. Podajcie poprzedni odcinek oczywiście, jak testowałem Weskera. E, no i co? Barbecue and Chili, kpinę mam, e, niechcianego rzeźnika, aka Slopiego e, i kolorofobia, czyli te dwa perki nie mogą się leczyć, a tu wyskoczę na matce e, szybciej i zablokuję przy okazji okno, no. Więc wydaje mi się, że możemy przejść do meczu. Zaraz się widzimy. Dobra, a więc zaczynamy na mapce Sanktuarium Gniewu. Od Oniego chyba ta mapka jest. E, no co, lecimy z tym koksem. Pamiętajmy, że jak kliknę M jeden, to challenge do wywalenia. To pamiętajmy. E, no ale oczywiście, albo zrobimy tak, że raz mogę na przykład kliknąć, ale już kliknę dwa razy, to już jest niezaliczone, bo wiadomo, każdemu może się pomylić i zdarzyć pomyłka. Ale no, widzę. Mam cię, Gabriel, tutaj, pięknie. Nie mogę użyć M jeden, muszę pamiętać o tym. A ja miałem tylko jeden ładunek, masz szczęście, Gabriel. Poczekaj, Gabriel, poczekaj chwilę. A. <laughs> Zablokuję mu okno.
Do you actually think you could defeat?
<laughs> No tylko M dwa, tak? Coś tu w ogóle jest chyba. Na razie widzowie się udało. Coś tu jest. Chyba to mi się udaje, coś tu był. O, widzę. Mam cię?
Expected more from you.
Dobra. Mam cię? No, ciekawy widzę ten challenge będzie, bardzo ciekawy challenge. Kolejny na haku. Pierwszy genik skończony dopiero. Kurde mać. Sorry, chciałem przeknąć, nie trafiłem. No. Co ty robisz, powiedz mi? Spojrzę po prostu w dół i tyle. Dobra, no ogarnia w ogóle tego Weskara, to jest najgorsze. Ta? Cholera, patrz na ogarnia, nie mogę trafić jej, nie? Dobra, paletę zniszczymy. Mam cię. Cwaniaczko. Na blisko podchodzę specjalnie do niej. Mam cię. Bardzo ładnie. Genik zrobiony jest. Na widoku. Już koleżankę tu wieszam. Nie wiem, ślepa chyba ona jest. Zauważyła, że koleżankę powiesiłem tu. Obok. Zdarza się. Mam na paletę na szaku. Okej. Okej.
I shall release Uroboros.
Cyk. No, masz tyle, że ładunku nie mam. Dobra, cyk.
<laughs> Dlatego tak podchodzę, że mogę ją złapać.
Started.
Tośmy bawili się całą noc z tą Fengmin.
You can't hide forever!
I to czemu? To to widzi w takim razie. Co jest? Patrzcie! Co jest, ej? No to miało być. Czemu ta laska?
I tire of wasting my time with
Patrzcie! Patrzcie! Nagrywa, nagrywam to, patrzcie, widzicie to? Co jest? Ej, napiszcie w komentarzu, o co chodzi. To jest cheater czy jak? Zobaczcie. Powiesiłem jednego, drugiego, a tutaj są dwa haki jakby. A jeden nie żyje. Co jest, ej? Trafiłem cheatera, czy o co chodzi? Napiszcie w komentarzu, może jaki to jest, nie wiem, jakiś opóźniony z tą grą. Ale w to bardzo wątpię. Ja gram co prawie codziennie. Co jest, widzowie? Czy po prostu trafiliśmy na cheatera, który cwaniakował i mu nie wyszło? Możliwe. No i bardzo dobrze. Aha, debil. Co zrobiłeś? Aha. Mogę przejść, ja nie mogę przejść, okej. Rozumiem mechanikę tego, co zrobiłeś. Okej. Aj! Było blisko. Dobra. Raz. No co robisz? No jak ja nie trafiłem jej? Okej. Mam cię. Chodź, koleżanko, idziemy na hak. W ogóle no. Wyleczyli się z tych kurde dwóch tych. Wyleczyli się pierwszy raz z tych stanów, dlatego że... Yy, ten, nie? Ten tak się geny szybko robią. Dlatego, że... Nie byłem w zasięgu terroru. Tutaj ich. No dobra. O, siema Gabriel. Dobra.
Okej.
Time is over.
Ona hak. Nie żyje drugi. Dobra. Ma strajka czy co? Nie ma. O, tu jest hak, ale mi przykro, koleżanko. Tu jest hak. Ma dwójkę? Został mi ostatni. To gdzieś blisko jest. Bardzo blisko. Poszukajmy może z tego po... Nice try z tym włazem. Ale tak to nie wyjdzie ci. No, to był bardzo dobry pomysł. Ale niestety, niestety ci, ci nie wyszło, koleżanko. Kurde mać. No dobra, no udało jej się. E, ale w ogóle co ona zrobiła? Straciła punkty. E, wszystko straciła, a i tak właśnie się nie pojawił, nie? Więc niby uciekła, no ale tak czy siak. X D. No trochę bekowy mecz. Ale o co chodziło z tym gościem, który mi, wiecie, nagle e, zdiskonektował? Chodzi mi bardziej o tego Fa, który nagle wisiał na haku i się pojawił, kurde, z drugiej strony? No to widzowie widzieliście? Ja go reportuję na wszelki wypadek. No patrzcie. Ma zaraz pięćdziesiąty prestiż za niedługo. A typek jak byk normalnie zszedł mi z haka, co nie? Który jeszcze była animacja haka. Widzieliście to na odcinku, tak? No i jeszcze go powiesiłem drugi raz. A sam się nie mógł zdjąć, bo nie miał takiego perka nawet. A wątpię, żeby się na cztery procent szans zdjął. Okej, to było dziwne. E, zagramy się, jak mówię, tylko jeden meczek, więc to jest już końcówka e, odcinka. E, napiszcie, jak wam się podobało M dwa, e, czy wykonane. Wiem, że podchodziłem jak ham na jeden milimetr, e, ale wiadomo, że ta fake mi ogarniała i po prostu tam byśmy ganiali się w nieskończoność, dopóki po prostu mechaniki nie wykrył, co ona chce zrobić. E, więc tak podeszłem. Szkoda, że tej Yui Komury nie złapałem. E, raz chociaż, bo widzieliście, że centymetr i dostałaby chociażby raz tą macką. No ale co trudno się mówi, że się daje, tak? No. Yy, więc dziękuję za oglądanie odcineczka. Krótki odcinek, ale mam nadzieję, że się podobał. Siemano i do zobaczenia w następnych odcinkach. Nara.